Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w tym, e, w tym takim odcinku dość nietypowym, którego się mogliście nie spodziewać. Jest to filmik jednorazowy, więc w sumie nie będę mówił, że to jest odcinek. Jest to jednorazowy filmik em, z Minecrafta. I co ten filmik ma na celu? Jak wiecie, na tym kanale się dość długo nic nie dzieje. No i nie zacznie się dziać nic regularnie na razie. No bo już nie ma sensu i nawet gdybym chciał teraz już czegokolwiek zaczynać, tak mi się przynajmniej wydaje. E, No bo już jest zaraz FIFA dwadzieścia dwa i tak dalej, i tak dalej. Chyba że ogarnę jakieś mody do FIFA dwadzieścia jeden i to byście chcieli zobaczyć, bo mam na przykład Realistic moda i można na tym modzie na przykład zrobić karierę czy coś takiego, jakbyście chcieli oczywiście. Natomiast dzisiaj po prostu chcę zrobić coś, e, nad tym, nad czym bardzo się długo zastanawiałem i chciałbym to kurczę zrobić, czyli pokazać wam moją mapę. Moją mapę w Minecrafcie, mapę, nad którą ja spędziłem już ładnych parę lat. Na, na serio, bo jak gram w Minecrafta, to gram... Ja nie gram w Minecrafta jakoś często, żebyście mieli świadomość, ale jak już gram, to gram cały czas na tej jednej mapie, nie? I to jest jedna mapa, którą cały czas robię i to trwa gdzieś tak od, bo ja wiem, może z sześciu siedmiu lat już nawet. Więc naprawdę szmat czasu ja na tę mapę już poświęciłem. Na początku grałem oczywiście dużo częściej, na początku gdzieś bardzo mi na tym zależało. No potem, wiadomo, grałem coraz mniej w Minecrafta i tak dalej. A teraz sobie tak okazjonalnie czasami do tej gry wracam. No i właśnie dlatego, że mam wielki sentyment do tej mapy. No i nie ukrywam, że cały czas też ją rozwijam za każdym razem, bo jest to po prostu bardzo fajne. I dzisiaj chciałbym wam ją trochę pokazać, co jest bardzo ważne, em, przy tym, co będę wam zaraz mówił. Ja przy tej mapie nie używałem absolutnie żadnych, e, modów. Jedyne, do czego modów używałem, bo do dwóch rzeczy używałem game moda, e, to było tylko spełnienie villagerów oraz, e, z game moda wziąłem sobie siodło na konia, bo siodło jest bardzo ciężko zdobyć i, e, po prostu uznałem, że to sobie mogę wziąć. Więc te dwie rzeczy to są rzeczy, które wziąłem z game moda i to tylko tyle. Reszta, co tutaj będziecie widzieć, to jest przeze mnie wykopane, przeze mnie zebrane, przeze mnie zbudowane, bez żadnych modów, bez niczego takiego, typowo na survivalu, bo to jest mod, w którym gram w tę grę. E, to jest, e, poziom, na którym gram w tę grę. Więc, em, co? Zaraz sobie ruszymy i właśnie zaraz użyję sobie tej game moda. Dobra, zaraz użyję sobie tej game moda właśnie, e, ale to tylko po to, żeby was po tej mapie po prostu móc ładnie oprowadzić, żeby wam to móc ładnie pokazać. Będzie to łatwiej zrobić z game moda, więc tutaj sobie to szybko zrobimy. Ok. Em, I teraz tak, jak widzicie, e, zrobimy sobie od razu może tak.
Jak widzicie, ta mapa jest naprawdę cholernie, cholernie ładnie jest to zrobione, przynajmniej moim zdaniem. E, tak jak mówię, to jest wszystko robione samodzielnie przeze mnie, więc to naprawdę myślę, że, że jest coś fajnego. Oprowadzę was zaraz tutaj po tym wszystkim. E, niektóre rzeczy jeszcze są w trakcie budowy, właściwie chyba aktualnie jedna rzecz jest w trakcie budowy, którą sobie dzisiaj wymyśliłem, że sobie tutaj zrobimy. Natomiast tak to wszystko tutaj wygląda, jeśli chodzi o taki lot ptaka szybki na to wszystko. Ehm, no a ja zaraz wam pokażę i zaraz wam też opowiem trochę o tym, w jakiej kolejności to wszystko powstawało, dlaczego coś powstało, dlaczego czegoś coś może nie powstało, ehm, no i jaki na to wszystko był pomysł. Generalnie wyglądało to tak, moi drodzy, e, no że po prostu ja sobie pewnego razu zacząłem grać w Minecrafta i to było trochę zainspirowane Rezim, pamiętam, bo wtedy oglądałem jeszcze Reziego i jego Minecrafta. I, I on budował coś takiego właśnie, że budował takie domki, takie wystające właśnie w taki sposób, jak widzicie, z góry, nie? Że to jest na naturalnej górze zrobione i sobie takie domki wychodzą w powietrze jakby. I mi się to bardzo spodobało i chciałem zrobić coś podobnego, więc sobie tak chodziłem i szukałem jakiejś fajnej góry. No i uznałem, że tutaj będzie fajnie, bo tutaj nie było żadnych law, ta lawa tutaj to jest przeze mnie wylana, żeby mieć blisko źródło lawy. Natomiast nie było tutaj żadnych law, niczego takiego, więc uznałem, że to jest fajne miejsce. Tutaj był blisko las, bo tutaj wszędzie był las. To wszystko zostało co prawda przeze mnie em, wykopane i nie do końca posadzone, bo sobie przeniosłem las po części tutaj. Natomiast był tam las, e, więc uznałem, że to jest fajne miejsce. Tutaj była wioska villagerów, bo tutaj wioska villagerów była oryginalnie. E, więc, więc tak, uznałem, że jest to super miejsce, bo można sobie od villagerów coś pożyczyć. <laughs> Czasami, nie? Coś od nich zarąbać, coś im zepsuć. Można. Eee, więc uznałem, że to bardzo fajne miejsce i że tutaj się sobie osadzę, nie? No i sobie wybrałem tą górę właśnie. I jak to wszystko wyglądało? Eee, no pierwszy się na tą górę dostałem i tego na przykład to bardzo długo nie było. Znaczy w ogóle na początku tego nie było, bo zacząłem sobie budowę od tego, moi drodzy, że zbudowałem sobie ten domek. Ten domek to jest domek normalny, mój mieszkalny. Mój domek zbudowany jako ten, w którym mieszkam, z ładnym widokiem tutaj na wioskę był, prawda? Fajnie tutaj taki domeczek z łóżeczkiem i tak dalej, kwiatki, wszystko. Tu u góry był mój taki pierwszy mini magazyn, że tak powiem. No i to sobie wszystko tak żyło, nie? I to sobie zbudowałem jako pierwsze. I co, co fajne właśnie, to to, że zbudowałem to samo i to zostało samo, tą resztę potem dobudowałem. Jako drugą rzecz natomiast zbudowałem to, czyli taki mój warsztat jakby. Był tam ten domek i zaraz potem zrobiłem ten drugi, który powstał jako taki mój warsztat. Ja lubię zawsze taki osobny mieć ten, tutaj jakieś dwie takie te, no i tutaj wiadomo piece i tak dalej, wszystko tutaj gdzieś jest, nie? Też ładne kwiatki, też widoczek, jak widzicie. Wszystko tutaj to jest w podobnym stylu zrobione, tylko tak akurat nie ma dachu takiego ładnego jak to, bo to ma taki ładny dach, że można sobie wejść na poddasze. No i tak sobie zbudowałem te dwa domki, nie?
Em, no i wtedy w sumie nie pamiętam, jak to się stało, ale zacząłem jakoś e, robić coś z tymi kamieniami. Zaraz wam pokażę w ogóle, skąd te wszystkie kamienie wykopywałem, jak wygląda to miejsce, bo tego kamienia, jak pewnie mogliście zauważyć, jest tutaj od groma wszędzie. No i to jest kamień wykopywany głównie w jednym miejscu, mam taką kopalnię, w której to wszystko wykopywałem, więc to też naprawdę fajnie, fajnie wygląda. Ta kopalnia miała przez długo takie dzikie zejście do niej, ale jakiś czas temu to sobie ładnie ogarnąłem. No ale tak, budowałem sobie tutaj te dwa domki, nie? E, zbudowałem sobie to ogrodzenie, tak mi się wydaje. E, na pewno zbudowałem sobie też to tutaj. To tutaj, gdzie, gdzie zaraz zobaczycie co gdzie. To było dobudowane później, pierw było tylko to. Em, no i tak sobie pomyślałem, że kurde, mam tutaj wszystko zabudowane, nie wiem, co tutaj zrobić. No i wtedy tutaj była góra jeszcze, jeszcze nie była tak ładnie zrobiona. No i uznałem, że ja przez tą górę się muszę przekopać na drugą stronę. No i się przekopałem, zrobiłem tutaj taki ładny, jak widzicie, tunel, taki klimatyczny, na drugą stronę góry. E, co tutaj się dzieje, to wam zaraz wszystko powiem. No i wtedy miałem wykorzystanie właśnie tutaj do kopalni i wtedy poszedłem sobie zrobić kamienie. W takiej kolejności to było, tak. Dobra. E, więc tak, co jest w tym trzecim budyneczku, który jest tutaj? Już wam pokazuję. Tutaj są kury. E, nie wiem, o co mi chodziło, ale to jest pełne kur dosłownie. E, i ja, ja nie wiem, o co mi chodziło, ale chciałem sobie zbudować kurnik, więc mam kurnik. Tak, to taka historia tego miejsca. To jest kurnik. E, ten kurnik jest, jak widzicie, bardzo, bardzo, bardzo zaludniony. No i tutaj też taki kolejny tunel sobie zbudowałem. To już o-, oczywiście w późniejszym czasie. Zbudowałem ten tunel po to, żeby zrobić sobie tutaj wioskę villagerów. Kolejną. To już jest mojej roboty wioska. Taka sobie na wysokościach. Taka mini wioska, jakiś tutaj ratusz, jak widzicie. Jest tu sobie, prawda, informacja, jakieś biuro w ratuszu, e, jakiś gościu tam uwięziony. Tu jakieś takie pięterko, łóżeczko. Tak to sobie jest zrobione. E, no i tu co? Tu widzicie, że jest jakiś taki piecyk, to niedawno zrobiłem. E, tu jest kolejny jakiś domek, takie domki. Tu jakieś jest, e, pole, prawda, trochę ono często zamarza, ale to nie przeszkadza, e, w tym, żeby tutaj coś rosło, więc tak sobie rośnie. E, no i tak to tutaj fajnie wygląda, jeśli chodzi o tą wioskę. A co jest tutaj? Em, no to jest takie coś, co chciałem sobie zbudować, nie wiem po co, to jest budynek, który nie ma... Teraz ma jakiś cel, ale pierwotnie on nie miał kompletnie żadnego celu, po prostu taka wieża widokowa, że można sobie tutaj było wejść. No i można było się tam wrąbać na najwyższy szczebel i po prostu sobie tak, e, popatrzeć, nie? Em, zrobiłem też tutaj taką ładną ozdobę i tak dalej. No ale generalnie teraz ma to zastosowanie, bo jakiś czas temu sobie musiałem, żeby się dalej rozwijać tutaj, zbudować portal do Netheru i właśnie tutaj on generalnie sobie stoi. Tutaj mam portal zrobiony. Eee, no i tak, i może, a poza tym to można sobie wejść tutaj na samą górę tego budyneczku. No i sobie generalnie zaraz pod chmur sobie to wszystko pooglądać. No.
Tak to sobie tutaj jest zbudowane, jeśli o to chodzi. Idąc dalej, wyjdziemy sobie stąd. Oho, noc nam się robi, zaraz trzeba będzie się przespać. Chociaż to pod wieczór też bardzo ładnie wygląda, więc też wam to wszystko jeszcze tutaj pokażę. Natomiast tak, nie będę przechodził na razie do tego, co robiłem jako pierwsze. Tutaj, jak w ogóle, bo tak, bo z tą wioską była taka sprawa, że ja tą wioskę im rozpieprzyłem <laughs> w, w dużej części. Te domki są na swoich oryginalnych miejscach, są w oryginalnym stylu odbudowane, dosłownie tak jak były zbudowane. Tak samo je odbudowałem. Natomiast te domki były rozpieprzone przeze mnie w pewnym czasie. Tak samo te wszystkie pola i tak dalej. Ja to wszystko teraz odbudowałem jakiś czas temu. Jak już byłem bogaty, że tak powiem, czyli już mając zasób odpowiedni drewna, kamienia i wszystkiego. Bo na początku gry nie ukrywam, że często żerowałem właśnie na tych tutaj naszych villagerach, prawda? I od nich tutaj dużo rzeczy zabierałem. Natomiast em, jakiś czas temu sobie postanowiłem, bo tak, tutaj jest takie ładne zejście w ogóle fajne, to jest takie wejście do góry, prawda, jak sobie potrzebuję. A jak chciałem tutaj, i przez większość czasu w ogóle to były jedyne dwa wyjścia, nie? Że tutaj zejście na dół, znaczy wejście do góry, a tutaj jest zejście na dół, po prostu tak sobie skaczę do basenu, no nie? I tutaj po prostu było wyjście takie o, że wychodziłem. Potem zrobiłem sobie jeszcze tutaj taki przedsionek ładny i zrobiłem przejście na drugą stronę. I tutaj mam parę drzewek, jak potrzebuję jakiś drzewek na szybko i mogę, żeby je w nocy zbierać, żeby mnie nic nie zabijało, to robię to tutaj. Ten konik tutaj jest tymczasowo, na niego nie zwracajcie proszę uwagi, bo konia ja dopiero ogarnąłem i dopiero mu się buduje miejsce. No i zrobiłem sobie wtedy takie wyjścia na dwie strony, nie? No i uznałem, że kurde, fajnie by było zrobić tutaj coś więcej. Bo co jest w ogóle super, to to, że tam u góry prawie w ogóle nie chodzą żadne moby. Tam tylko ewentualnie czasami jakiś pająk się zapuści, ale to naprawdę rzadko. Tutaj na dole, no jest ich więcej, tutaj na dół one sobie wchodzą. Co prawda nie do końca wiem jak, albo może się gdzieś spałnią tutaj po prostu, ale no tutaj się czasami pojawiają moby. Więc tutaj one czasami są, ale jest ich też mało w porównaniu do tego oczywiście ile ich jest na dworzu. Natomiast dlatego tutaj są na przykład jeszcze takie przed wejściem już na moje posesje, są tutaj takie płotki i to wszystko. No to jest po prostu po to, żeby tutaj nic nie wchodziło, nie? Ehm, no. I tak, jeśli chodzi o to, to ja to jakiś czas temu sobie odbudowywałem. No i postanowiłem taki duży obszar sobie obkamieniować właśnie i zrobić to, jakby połączyć to razem z tym moim ośrodkiem mieszkalnym, nie? Żeby zrobić z tego jakby taką moją wioskę i połączyć to też z tą wioską u góry. Dlatego tutaj jest takie przejście, tam jest kościół, który niedawno zrobiłem, taka wiecie, kaplica, no bo co to za wieś bez jakiegoś kościoła, prawda? No. E, więc tak to zostało zrobione. Te wszystkie domki odbudowywałem oryginalnie, według tego jak to było. I te ścieżki też, y, to są ścieżki, które oryginalnie tutaj były, tylko one oryginalnie są ze, ze żwiru zrobione, no nie? No ja sobie po prostu zrobiłem tak ładnie drewnem, je sobie obsadziłem. Pola, wiadomo, też to wszystko tutaj było, ja to tylko sobie tak ładnie oświetliłem, żeby to fajnie wyglądało. Te wszystkie glowstone'y, to wszystko jest z Netheru oryginalnie przeze mnie zdobyte, normalnie na survivalu, jakby ktoś się pytał. No i tak ładnie te domki są zrobione, tutaj niektóre mają coś więcej w środku. No i potem musiałem też pospawnić tutaj villagerów, bo ta wioska była wyginięta. Przez to, że ja im rozpieprzyłem te domki, nie było to oczywiście ogrodzone w żaden sposób.
Wow, a to zombie. E, no, nie było to w żadnym... No mówię, tutaj się moby pojawiają. Nie było to w żaden sposób, e, niestety, wówczas... No, come on, przesuń się, no. A nie wkurzajcie mnie. Ups. No, jak widzicie, ym, to co mówiłem, tutaj moby się zdarzają. Tutaj moby się zdarzają. I niestety... I niestety te moby czasami tych villagerów e, zmieniają. Dlatego, e, znaczy, to mi się pierwszy raz zdarzyło, ale normalnie one ich nie zmieniają. Natomiast generalnie moby się tutaj zdarzają, jak widzicie, dlatego tutaj trzeba uważać. E, natomiast ja tutaj raczej po nocy się nie zapuszczam, ale jest ich tutaj zdecydowanie mniej niż to jest normalnie, jak widzicie. E, no i co? Mamy tutaj sobie takie przejście do góry. Z niego już na szczęście moby nie korzystają. Jest tutaj takie ładne, wielkie przejście do góry. E, no i tutaj na górze jest kaplica. Kaplica, którą zbudowałem sobie ostatnio, tak for fun, e, bo nie wiedziałem, co zrobić, więc zbudowałem sobie coś takiego. E, jak widzicie, takie ładne tutaj sobie zbudowane jest, prawda? E, wszystko pięknie, pięknie, pięknie. Sobie ładnie tutaj jest zrobione. O, proszę, ładna kaplica, jakby, jakby się chciało jakiemuś villagerowi tutaj przyjść, to ma takie miejsce. No i tutaj jest oczywiście ta druga część wioski, którą wam już pokazywałem, która jest mojej własnej tutaj budowy. No i to sobie tutaj wszystko sam zbudowałem, no nie? Dobra, idąc dalej, co my tutaj mamy? Ehm, po tym wszystkim tutaj, co tutaj budowałem i tak dalej. E, po tym odbudowaniu całym tego, tutaj generalnie są jeszcze wyjścia tam normalnie z tej wioski. E, na przykład tutaj widzicie takie wyjście, tam jest jeszcze takie wyjście i jeszcze tam jest takie wyjście. No i, i co? I sobie tak to wszystko budowałem. No i pokażę wam, ym, co tutaj się dzieje na dole. Tutaj na dole miałem taki pomysł, żeby sobie zbudować taki dworek. Więc to jest taki dworek generalnie, cały z kamienia. Tego na dole nie było pierwotnie. To było tutaj. Zbudowałem sobie tutaj ten domek, żeby mieć taki istny magazyn. No i tutaj mam taki, prawda, magazyn. No może nie jest jakiś wielki, ale na moje potrzeby on na razie wystarczy, bo ja raczej nie magazynuję dużo rzeczy. Ja po prostu je od razu z nich korzystam, jak zbieram. Więc to jest tak. Tego nie było, tak jak mówię, więc tam na razie nie patrzcie, to było też niedawno zbudowane. Natomiast yy, był, jest tutaj kopalnia, do której was teraz zaprowadzę. Kopalnia, do której przez długi czas było zejście na partyzanta, robione z dirtu za każdym razem. Budowałem pod sobą, potem skopywałem, jak schodziłem. Jakiś czas temu sobie to ładnie zrobiłem. Już jest tak, że nie można tutaj nigdzie wypaść i że jest y, drabinka i drabinka prowadzi na dół. Dlaczego skończyłem kopać w dół? Bo jak widzicie, tutaj jest, ups, tutaj jest taki dół. Taki wielki dół. I ten cały dół jest właśnie wykopany przy, przy okazji kopania, tutaj z góry to aż było. Przy okazji kopania po prostu szukania, znaczy no po prostu przy okazji kopania rzeczy potrzebnych do budowy tutaj tego wszystkiego z kamienia. Natomiast teraz no jest po prostu tak zrobione.
E, że sobie tutaj schodzimy, bo dalej się pojawiają już te takie stworki, jak z kamienia wykopujesz, to takie stworki pojawiają, które zabijają, więc dalej w głąb już nie szło kopać. Dlatego tak to zrobiłem po prostu, że tutaj sobie zrobiłem jakby taki ładną bazę taką, prawda, tutaj jakieś jak potrzebne jakieś rzeczy są, e, tutaj jakieś na szybko, jakby potrzeba sobie było kilofa dorobić czy coś. No i tutaj e, pierw kopałem w tą stronę. O, creeper. Um, a to jest peaceful, nie? Dobra, to można tutaj przejść. <laughs> Sorry. Ale generalnie pierwszy raz się spotkałem tutaj z mobem. E, ale jak widzicie, tutaj jest to bardzo, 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 bardzo... Naprawdę bardzo długie. <laughs> Okej, nie wiem, co tutaj robi ten gościu. E, mam wrażenie, że oni się tutaj na, na game modzie pojawiają, bo bez game moda jakoś tak się nie pojawiali tutaj. Ale generalnie jest tutaj taka wielka kopalnia zrobiona, em, którą sobie wykopałem. Tam jest zejście na dół, tam diamenty są, tam jest dużo diamentów generalnie, więc tam sobie wykopałem. Tutaj ostatnio zacząłem takie odnogi robić. No tak sobie generalnie to wszystko buduję, stąd brałem na to wszystko materiały, no nie? Eee, tak to sobie wyglądało. No i ostatnia rzecz to jeszcze właśnie to, co zbudowałem tam sobie po drugiej stronie. Czyli tam po drugiej stronie e, zacząłem sobie budować tutaj taki ogródek sobie zrobiłem na dole. Tu go widzicie właśnie, taki klimatyczny ogródek, oszklony tutaj taki taras ładny, też z całym widokiem. Fajnie to wygląda, no nie? Generalnie jak jest jasno, to w ogóle dużo stąd widać. Taki sobie ogródek zrobiony tutaj. I teraz zacząłem budować, to jeszcze w ogóle nie jest zrobione, to jest w trakcie budowy. E, to właśnie będzie dla konia. Tutaj zrobimy, zrobię sobie taką miejsce dla koni generalnie. Tego konia ja znalazłem po drodze, tylko siodło dla niego zrobiłem z Game Moda. E, tak jak mówię, tylko siodło i spawnery villagerów, to jest jedyne, do czego używam moda. E, resztę robię, wszystko sami zbieram. No i tutaj sobie buduję takie coś. No i zobaczymy, co z tego będzie. No, yy, ale co, dajcie znać w ogóle, czy wam się ten odcinek podobał, bo tak po prostu miałem takie pragnienie, żeby się podzielić tym wszystkim, co tutaj zbudowałem przez tyle lat w Minecrafcie. Mówię, nie gram jakoś dużo, ale gram cały czas na jednej mapie, dlatego to tak wszystko jest rozbudowane i tak fajnie to wszystko e, wygląda okazale. E, więc tak, no co, ja się z tego miejsca chyba z wami pożegnam, z tym ładnym widokiem na nasze, na moje tutaj mie- miejscówki. No i co, dajcie znać, czy wam się w ogóle taki odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Mam nadzieję, że w przyszłym roku wrócimy już z seriami regularnymi z Fify. No a na razie do zobaczenia, do zobaczenia w... następnym razem po prostu. No i cześć!